Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Jest to już drugi odcineczek z serii na Wrednej Farmie, sezon bodajże czwarty, jeżeli się nie mylę. No i co? Dzisiaj będziemy troszeczkę działać. Jak widzicie, przeprowadziłam się. Poza tym wzięłam kredyt, którego miałam nie brać. No ogólnie dużo się wydarzyło. Zaraz wszystko wam opowiem, a wy, jeżeli odcinek się wam podoba, stawcie łapkę w górę i suba na kanale. A my co? Zaczynamy! Dobra, zacznijmy sobie od tego, że muszę podmienić ciągnik, bo wypożyczyłam sobie lepszy, bo tamten jest za mały mój i nie daje sobie rady niestety. A wiecie, no zależy nam na czasie jednak. Nie będziemy y, orać pola przez pół dnia. A te ziemniory niestety strasznie długo się... No bo to jest burak cukrowy, a jeden pies. Nie działa w każdym bądź razie. Więc sobie szybko to zmienimy i ja już wam opowiadam, co się wydarzyło. Ogólnie wydarzyło się tyle, że miał być na serwerze sezony. No ale wspólnie stwierdziliśmy, że te sezony są bez sensu, bo są cztery gospodarstwa, no aktualnie trzy. Każdy chce iść w coś innego, no więc te sezony byłyby za dużym utrudnieniem, tym bardziej, że nie przewijamy czasu. Gramy na realnym czasie, więc no tutaj byłby po prostu problem z tym dość spory. Dobra, sprawdźmy jeszcze. No i ogólnie zdenerwowałam się bardzo, bo dostałam sobie gospodarstwo właśnie to sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem, co wtedy mieliśmy. No i pojawił się problem z... Mm, Boże, słowa mi brakuje. Z wyrównywaniem tele, terenu. Strasznie się zdenerwowałam i to sprzedałam w piździet i stwierdziłam, że kupię sobie ten teren dalszy. No i potem gadałam z chłopakami, no i oni mówią, że oni wzięli normalnie kredyt na początek też pół miliona, więc mówię, dobra, to w takim razie jak oni wzięli, nie będę gorsza, też se wezmę. No jak widzicie, zostało mi dwieście sześć, dwieście trzydzieści sześć tysięcy. I będziemy zaraz sobie kupować kombajn, bo jest, wiem, że jest na promocji, o ile już go ktoś nie kupił. E, właśnie chcę kupić kombajnik. O ile... O, jest jeszcze, widzicie, bo jest New Holland za sto czterdzieści siedem tysięcy. Normalnie kombajn dwieście sześćdziesiąt. Tego małego nie opłaca się w ogóle kupować, więc już wolę dołożyć do interesu i kupić sobie tego New Hollanda. E, po prostu. I sobie do niego weźmiemy od razu header. Ten szeroki, bo to jest szeroki header. Więc sobie tak zrobimy. Hmm. Przyda nam się przyczepa. Ta jest troszeczkę tańsza, ale nie wiem, czy taka duża jest nam potrzebna. To jest dość duża przyczepa. Więc zobaczmy, czy coś mniejszego. Też chcę zostawić coś na wypożyczanie. A tu są przyczepy, bo ja szukam tych przyczep i szukam.
jedenaście tysięcy, taka mała, siedemnaście jeszcze jest taka. Tamta to jest ta w ogóle największa. Może weźmy sobie, moi drodzy. O, siedemnaście i pół, a tamta ile kosztowała? dwadzieścia pięć. Nie, no to kupimy sobie tą. Weźmy sobie czerwoną. Yy, kup, tak. Okej. Okay. Walterek nie kupujemy. Tutaj nic nie jest nam potrzebne na ten moment tak pilnie, żeby musieć to kupić. Yy, więc po prostu to sobie olewamy, moi drodzy. Na razie to nam się nie przyda. Dobra, weźmy sobie nasz y, kombajn. Odbierzmy stąd. No tam widziałam, że coś już mamy do zbioru, więc coś tam wpadnie już jakiś hajsik. Ale też mówię, coś trzeba zostawić dla pracowników i dla... I dla co? Dlaczego? Dla, dla, dla... Słów mi brakuje <laughs> dzisiaj. I na wypożyczanie maszyn. No, w dzisiejszym odcinku już tak działamy na naszym gospodarstwie, już nie będziemy się bawić. A już pojedziemy tym kombajnem, bo wiem, że on będzie miał problem, żeby objechać to wszystko dookoła. Już sobie pojedziemy na spokojnie, widzowie. No i właśnie y, drugi odcinek w ogóle nagrywam po raz drugi, bo właśnie kiedy się przeprowadzałam, to nagrywałam, ale potem stwierdziłam, że chcę w ogóle mieszkać jeszcze gdzieś indziej, ale okazało się, że żaden teren nie odpowiada mi w takim stopniu, bo tutaj wszędzie są krzywe tereny. Wiecie, jaki ja mam... To ma pięta Achillesa w farmingu po prostu. Krzywy teren. Ja nie umiem go wyrównać, no ale już sobie podpisałam, że tak powiem, kontrakt na wyrównanie terenu z chłopakami, że za tysiaczka wyrównają mi całkowicie ten teren, żebym mogła sobie tam działać. No zobaczymy, jak im to pójdzie. Zapłacimy tylko, jeżeli uda im się zrobić to tak, żeby mi odpowiadało. No, ale odkryłam, że tutaj jeżeli chodzi o tą trasę, to jeżeli jadę od tej strony, to jest dużo szybciej niż jak jechałam górą. Więc to też jest duży plus. Bo wcześniej zajęło mi to dużo, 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 dużo więcej czasu. O! O! Udało się wejść nowemu graczowi. Będę musiała zaraz dać mu uprawnienia. Więc za chwilkę się tym zajmę. Dajcie mi w takim razie momencik i zaraz do was wracam. Okej, już tam załatwiłam wszystko. Tutaj puściłam sobie pracownika, żeby powolutku siał nam soję. Yy, ciągnik nam dojechał czy utknął? Chyba utknął. Boże, ciągnik. Yy, nie wiem, w którą stronę on jedzie, w tą. No jedźże.
No, więc tak, tak jak mówiłam, plan działania jako taki jest. Teraz po prostu będziemy sobie pomalutku starać się to ogarnąć, ale powiem wam, że naprawdę pomalutku, bo no ciężko jest, ciężko, nie powiem. Yy, okazuje się, że wszystko, co chciałam robić, jest bardzo czasochłonne i dużo kosztuje, co jest chyba najgorsze, że jednak ten hajsik, no trzeba było dobrać. Nie da się grać bez żadnego wkładu finansowego. Na początek po prostu będziemy zarabiać na kredyt, a później będziemy sobie już zarabiać na gospo. No tak zazwyczaj się chyba w farmingu robi, tak mi się przynajmniej wydaje. Myślę, że ja ogólnie trochę kiepsko rozplanowałam budżet, ale zobaczymy, jak szybko się to zwróci. Liczę, że bardzo. Jeżeli nie, no to będziemy po prostu sprzedawać pola czy coś. No będziemy myśleć na bieżąco. Nie chce mi się rozwodzić nad tym, co by było gdyby, bo trochę błędów już narobiłam w tej, na tej sezonie. Niestety zaczęłam z dość sporym błędem, czyli z źle dobranym, e, nie wiem jak to się mówi, źle dobranym gospodarstwem pod siebie. Mogłam to bardziej przemyśleć, jak wybieraliśmy gospodarstwa. No i drugim minusem było to, że poświęciłam ponad dziesięć tysięcy na kontrakt, którego finalnie nie skończyłam. No, ale myślę, że jakoś to pójdzie. Jakoś to będzie. Teraz jadę sobie na gospodarstwo, zbierzemy sobie jęczmień, który tam urósł, sprzedamy go, coś tam zawsze wpadnie. I tak pomalutku będziemy sobie działać. Myślę, że będzie to po prostu y, jakaś ciekawa alternatywa, żeby pójść na początek w zboża, a nie właśnie w jakieś konkrety typu zwierzęta czy, yy, czy nie wiem, jakieś fabryki, bo zazwyczaj w to szłam. Zwierzęta albo fabryki. Z tych trzech polek potem sobie zrobimy jedno duże pole i tak będziemy sobie na tych trzech polach działać. Zrobimy sobie na pewno kiszonkę gdzieś tam. Myślę, że tak to będzie wyglądać. No nie wiem, co wam jeszcze tutaj mam dodać na ten moment. Na ten moment działamy z tym, co mamy, a potem będziemy myśleć. Dobra, ja sobie zrobię tak i tak. I w przyspieszeniu sobie teraz poglądacie przez chwilkę, jak to się wszystko ładnie tutaj dzieje. Jednak uważam, że oglądanie na przyspieszeniu tego byłoby koszmarnie nudne. Mnie znudziło oglądanie tego przez kilka sekund, więc yy, no bez sensu by to po prostu było. Jak widzicie, tutaj ładnie nam sieje siewniczek soję. Tutaj kończy się już na szczęście to oranie. Został ostatni paseczek. No i tam coś trzeba poprawić, widzę. No i tutaj sobie później puścimy tym większym ciągnikiem siewnik y, też z soją.
I tak będzie to wyglądać. A tam, gdzie zbieram aktualnie owies, posiejemy sobie, myślę, że też soję. Zrobiłem sobie takie kombo sojowe, <laughs> że się tak zaśmieję, bo soja bardzo się opłaca. Jak wiecie, pewnie jak gracie w farminga, to wiecie, że soja jest najdroższym z takich po prostu yy, zbiorów, zbóż. Najbardziej się po prostu opłaca ją w nią inwestować. No póki co nie mamy nawet żadnego domku, żadnego budynku, co jest dość biedne. Myślę, że mogłabym sobie przyczepę ogarnąć, chociaż zaraz zobaczymy, ile ona kosztuje. Bo coś mi się wydaje, że ona była dość droga, ale nie jestem pewna. No tak bym sobie tutaj z brzegu postawiła na razie przyczepę chociaż, póki nie mamy gospodarki jako takiej. No ale zobaczymy. No z terenami nie bardzo mamy co sprzedawać, bo wiecie, tereny są dość yy, potrzebne, <laughs> więc na razie je zostawiamy. Nie będziemy się tutaj bawić w sprzedaż tych terenów. One są nam potrzebne, to duże pole obok też będziemy kupować później. Więc na razie sobie działajmy tutaj. Później pomyślimy, co dalej. No ale co zrobić? Nic nie zrobić. No tak na początku niestety jest, że te pierwsze takie rozgrywki są dość nudnawe, chociaż u mnie i tak się dużo dzieje. Tu kredyt, tu nie ma kredytu, tutaj bierzemy kredyt, nie bierzemy. Tutaj jakieś lagi, tu nie lagi. No i tak w kółko. I właśnie na tych lagach sobie jedziemy. Moi drodzy. Nie wiem, czy to... Aha, bo pracownik jechał niby. Ale takie lagi straszne, to to przecież okropnie wygląda potem na nagraniach. No niemniej nie... Ja nie wiem. Serio muszę pogrzebać w tych ustawieniach O B S-a jeszcze raz, bo coś tam patrzyłam, ale stwierdziłam, a nie zmieniam, może nie będzie tak źle w następnym odcinku. A jednak jest dalej tak samo, więc to chyba, znaczy to jest na pewno kwestia renderowania, ale nie wiem w jak dużym stopniu. Nie wiem, jak to określić. A, trzeba podnieść. Na... Nie, nie składaj go, trzeba tylko podnieść. Bo tam mamy jeszcze kawałeczek do przeorania, potem od razu puścimy go koło tego yy, kombajna. Chociaż nie muszę, bo mamy kultywator, więc mamy kultywator normalnie w ciągniku. Tutaj jeszcze sobie tak przeorajmy, bo tak widzę, że tutaj jakieś takie krzywizny się porobiły. Slalomem, slalomem, mój drogi. No powiem wam, że dość zabawnie to wygląda. Ale jaram się troszeczkę, że znowu nagrywam te odcinki, powiem wam serio, bardzo się stęskniłam za takim gadaniem do mikrofonu, ale na takim typowym skupieniu się po prostu na grze. Bo jak się nagrywa live'y, to widzicie, widzicie zresztą sami, jak to wygląda. Tu trzeba do was pogadać, oczywiście mnie to bardzo cieszy i ja bardzo lubię do was gadać, poprawiacie mi humor i w ogóle. Ale jakoś tak to jest wszystko dość ciężko ogarnięte. A co tam rosło? Chyba soja.
Tutaj była chyba soja. Tu jest soja, a tu co rośnie? A tu nic nie rośnie. To my sobie pola połączymy. I to już. I to już, moi drodzy. Łączymy te pola dwa. I zaś będziemy mogli coś ciekawego posiać. Okej, nie tak. Co ty robisz? Mam nadzieję, że starczy mi tego kultywatora, żeby to... Może nie kultywatora, tylko głębosza, ale wydaje mi się, że nie. Wyrównywanie y, ciągnikiem przerasta moje możliwości. O! Dobra, powiedzmy, że się udało. Łączmy sobie z powrotem to, bo to mi się przyda. Y, V. Jedziemy z tym koksem. No, troszeczkę zabrakło, więc i tak na dwa razy będę musiała przejechać ten pasek. No ale dobrze, tutaj sobie połączymy te dwa pola. Niech on mi to posieje wszystko soją, tak jak mówiłam. I będzie genialnie. I tam dalej też posiejemy soję, rzecz jasna. Tam dalej też posiejemy soję. Te wszystkie trzy pola obsiejemy soją. Na tym dużym polu obok też rośnie soja. Więc po prostu cud, miód, malina. Jestem zachwycona takim, taką koleją rzeczy właśnie. Kawałeczek jeszcze. Okej, teraz sobie podnosimy. Już z doświadczenia wiem, że lepiej podnieść, bo potem się krzywizny robią straszne. Okej, podjeżdżamy kawałeczek dalej. Tu będzie ok. Wbijamy i jedziemy z powrotem. Zdążymy spokojnie przed siewnikiem, więc ideolo. Jeszcze z tamtym polem chciałam połączyć. Dlaczego on stoi? Nie wydaje mi się, że był pełny. Zaraz zobaczymy, co tam się stało. Dlaczego pracownik tam stanął w miejscu, a nie pracuje. Co to za przerwa? Nie, po nieskończonej pracy jeszcze do tego. No nie wiem, nie podoba mi się to. Znowu mam lagi. Oj, oj, oj. Mówię, to jest coś nie tak z O B S-em ewidentnie. Stój! Boże, ja nie wiem, co tu się dzieje. To jest coś ewidentnie z O B S-em nie tak, moi drodzy. Trudno, najwyżej stracę troszeczkę na jakości tych filmów, ale no... Jeżeli mam ten serwer nagrywać, to muszę niestety poświęcić trochę jakość filmów. Oj, czym ja to odczepiłam?
Dobra, zobaczmy, co temu leży na sercu. Nie wiem, co mu leży na sercu, ale bardzo nieładnie się zachował, że stanął w trakcie pracy. Nie podoba mi się to. Powinien dostać po premii. Po premii, moi drodzy, po premii. Tutaj nie da się nie pojechać po zasianym polu, to też jest w ogóle hit. Że żeby wyjechać maszyną, to trzeba porządnie się nakręcić. No i tnij mnie to. Jeszcze raz, dasz radę. Dobra. Ja sobie wezmę od razu mój ciągnik i będziemy zaraz łączyć pola z tej strony. I będziemy mieli trzy wielkie pola, moi drodzy. I myślę, że to jest genialna opcja. Genialna po prostu. Bo jednak e, zezwól na tworzenie pól poproszę włączyć. Bo jednak wiecie, duże pola, duże zyski. Ja wychodzę z takiego założenia. Lepiej chwilkę dłużej popracować na takim jednym polu, czy nawet zrobić sobie właśnie jakieś zbiory czy coś. E, niech to wszystko potrwa dłużej na większych maszynach nawet, ale żeby to przynosiło zyski. Bo nie oszukujmy się, ale na takich maleńkich polach to tych zysków praktycznie nie będzie. Zresztą sami zobaczycie, jak będziemy sprzedawać ten jęczmień, czy co to tam rośnie, jak mało hajsu za to dostaniemy. A na pewno wlecą marne grosze. No jedyne, co mnie frustruje, to to, że mamy daleko do sklepu. Dosyć, więc wszystkie nasiona i tak dalej będzie trzeba jeździć i kupować tam, no ale trudno, jakoś to przebolejemy. Jakoś to postaram się przeboleć. Nie tylko ja mam daleko do sklepu, to mnie pociesza. On znowu stanął. Ja nie wiem, co on odwala. Zaraz skoszę to szybciutko sama. Po prostu, bo przecież ten pracownik to jest jakieś zło. Ja nie wiem, śmiali się chłopaki, że spod żabki bez po prostu uprawnienia miał. Na kombajn to go, to, to go wzięli. To ja chyba zrobiłam to samo. Jakiś pijany po prostu. Nieogarnięty chłop. Kompletnie, kompletnie, zero ogarnięcia. Dobra. To możemy sobie złożyć. Zaparkujemy sobie kawałeczek dalej, żeby nam nie przeszkadzało, bo póki co nie mamy gdzie parkować naszego sprzętu. I dajcie mi ten kombajn, dajcie mi ten kombajn, bo ja już nie mogę patrzeć na to, jaką on manianę odwala. Nie mogę po prostu. Aż mnie boli to patrzenie.
Że on dawno by to skończył. To pole jest tak malutkie, że on dawno by to skończył. Ale po co? Po co? Lepiej mi utrudniać pracę. Lepiej wszystko wydłużać. Czasowo. Ja tam jeszcze jedno pole do posiania mam. A tutaj czas leci. Nieubłagalnie wręcz. Nieubłagalnie wręcz ten czas leci. Straszne są ścinki. Ja patrzę na nagrywki, to jest po prostu tragedia. Hmm. Przed, po tym odcinku sobie na spokojnie wejdę do tego O B S-a i pogrzebię, bo to nie jest za bardzo wina komputera. To nie jest też wina gry w tym przypadku, bo jak gram to bez nagrywek, to nie mam w ogóle ścinek, ani jak gram na live, to tam jakieś minimalne. Więc nie wiem, czego to jest wina. Mam nadzieję, że uda mi się to ogarnąć. Choć z doświadczenia wiem, że to jest farming, więc może być kiepsko. I może po prostu się nie udać tego ogarnąć. Ale nie będzie mi smutno. W sensie, oczywiście będzie to utrudniać wam troszeczkę oglądanie i odbiór odcinka, ale mam nadzieję, że na tyle y, minimalnie, że będziecie w stanie spokojnie sobie obejrzeć odcinek bez wkurzania się. Trzymajmy się tej opcji, dobra? Trzymajmy się tej opcji, że uda się jakoś obejrzeć ten odcinek. Ale dobrze. Cieszę się, bo na spokojnie coś tam możemy już posiać. Eee... O. Zazdroszczę. Dobra, wyłączmy sobie kombajn. No, bo my mieliśmy tylko buraki na przykład. On, on płacze, że on miał matrawę. Ale no, ja jednak uważam, że trawa to jest super sprawa. Wiecie, kiszonka i tak dalej. Dobra, plus jest taki, że mamy fajne miejsce do sprzedawania. Czemu on wjechał w tyłek traktorowi? No stój, że odczep ten. <laughs> Już mu podpowiadają gracze, żeby w kiszonkę szedł. No kiszoneczka to mega sprawa, no. Jak się pojawią jakieś kontrakty, to na pewno trochę podkradniemy kontraktów, kiszonki. Bo to jest w ogóle giga opcja na zarabianie. Więc myślę, że to ogarniemy sobie. Ale dobrze, dobrze. Zawieźmy to, sprzedajmy. I myślę, że tyle dzisiaj zrobimy. Nic więcej raczej nie uda nam się zrobić. Zobaczymy jeszcze, ile zarobimy na tym, bo nie wiem, nie wiem na co liczyć nawet, szczerze mówiąc. Ojejciu, wjechałam w krzaki. Zawisłam? Nie zawisłam, jest git.
Jak na mnie to i tak jest dobrze, <laughs> widzowie. Bo u mnie to naprawdę mogliby nagrać materiał o tym, ile razy wywróciłam ciągnik. Myślę, że to mógłby być bardzo śmieszny film. Bardzo śmieszny. Wredna i jej zmagania. No ale trudno. Jedziemy, moi drodzy, jedziemy na spokojnie. Och, i znowu te cudowne lagi. Mam wrażenie, że jak przekroczę jakąś prędkość, to wtedy pojawiają się takie straszne lagi. Po prostu chyba mapa wtedy nie wyrabia z renderowaniem. Tylko nie wiem, jaka to jest ta prędkość. Zbyt skomplikowane wyliczenia tutaj trzeba byłoby zrobić, żeby to ogarnąć. Nie no, wyłączę sobie ustawienia do nagrywek w jakiś tam cztery K i tak dalej. Po prostu ustawię sobie tak jak na live, zobaczę, jakiej jakości będą te filmy. Czy będzie dało radę je obejrzeć, jeżeli tak, to tak zostawię po prostu. No, coś tam, coś tam idzie tej kasy. Coś tam, coś tam leci. Pozwólcie, że się napiję w międzyczasie, jak sobie zarabiamy pieniądze nasze. Pierwsze. Bo nie udało mi się jeszcze nic zrobić. Są pierwsze pieniądze, które zarabiamy w ogóle. No tam w pierwszym odcinku coś tam z... Bardzo mały przychód jest. siedem tysięcy? No powiedzmy, że cokolwiek to dało <laughs> naszemu budżetowi. Bieda śpiewa i tańczy. Powiem wam, bieda śpiewa i tańczy. No ale cóż. Wracamy, moi drodzy, na gospodarstwo. Jeszcze musimy dzisiaj postawić domek. To jest nasza misja, żeby gdzieś móc sobie spać. A raczej no nie spać, ale żebyśmy mieli jakiś lokum, bo tak biednie bez domu. Przynajmniej ja to tak odczuwam. Dom to dość ważna sprawa jednak, wiecie. Wolę mieszkać w domu niż pod mostem, w farmingu nawet. Choć mostów jest całkiem sporo. Myślę, że jakiś bym na pewno sobie znalazła. Że ja taką ciekawostkę mam powiedzieć. Dlaczego ja dzisiaj też tak lamię? Bo ja jestem na nogach już, moi drodzy, o osiemnastej minęło trzydzieści sześć godzin, jak jestem na nogach. I wychodzi na to, że już jest trzydzieści osiem godzin. Ja powinnam już w ogóle iść spać.
No, tylko problem polega po prostu na tym, że jeszcze musiałam nagrać odcinki, porobić parę rzeczy w domu i tak jakoś wyszło, że ten sen nie przyszedł jeszcze. Ale spokojnie, wyśpię się, wyśpię się do następnych nagrywek, mam nadzieję. I rozjechałam sobie sama header. Boże święty, ja to mam naprawdę. Chciałam go przypiąć, żeby się nie zgubił, nie daj Boże. Głupio by było zgubić header. Dobra, na razie to niech sobie tu stoi. Patrzę, czy coś ciekawego tu jest jeszcze, co by nam się mogło przydać, ale raczej nie ma. Dobra, to idziemy sobie w budowę, moi drodzy. No i póki co postawimy chatę tam. Później ją zburzymy i postawimy sobie gdzieś indziej. Ale póki co, żeby ten domek był i żeby nie było tak biednie, że nawet domu nie mamy, to postawmy go sobie tutaj. Może silosik byśmy... No nie, nie postawimy silosa, chociaż te silosy chyba małe miałam. Nie, nie mam ich wbudowanych. To lipa. To lipa, moi drodzy, bo nic więcej nas nie stać. Więc zostawimy tak, jak jest. Ja tu zostawię pracownika, żeby sobie siał. I pójdę pomalutku ogarniać spanko. Wam życzę miłego dzionka. Widzimy się już w następnym. Do zobaczenia. Cześć.